Witajcie widzowie, dzisiaj będzie recenzja LEGO Creator 40220, kategoria 7+. Oczywiście będziecie mieli gdzieś tutaj z boku wszystkie dane tego oto zestawu. Więc gdzieś tutaj z boku wszystkie dane. To sobie otwórzmy ten zestawik i sobie sprawdźmy jego zawartość. Dobra, teraz wam to szybko dogram. Jeden worek, drugi worek, płytka, co najgorsze arkusz naklejek, no i instrukcja. Więc sobie to złożę i się do Was odezwę. Prezentuję cała instrukcja. Hej widzowie, to już jest zestaw w gotowości. Teraz Wam go zaprezentuję. To on się prezentuje właśnie tak. Te wszystkie oznakowania, jakie tutaj widzicie, to są niestety naklejki, więc no mogą być w niektórych miejscach krzywo przyklejone, ale nie znam, co mi poradzę, że te krzywo przykleję. Ale dobra. Tak się prezentuje ten autobus z przodu, z tyłu, z jednego boku i drugiego. Jeździ, jeździ. Nawet zobaczcie. Więc taką właśnie jeździ. Tak się to wszystko prezentuje. Więc tyle. Do zobaczenia w przyszłych materiałach. Cześć. A tu jeszcze są elementy zapasowe. Tak się one prezentują.